Dzień dobry, dzień dobry, jestem to ja, aZAR, tutaj mamy Gothica. No i to nie będzie jakiś tam Gothic y, Hello, jestem Forever Alone'em, tylko jest z nami pan...
Odwieczny gość.
Odwieczny gość, to znaczy?
Ja.
To znaczy?
Adolf Hitler.
A, witam, hej Hitler. Ehm, to co mamy robić w tym odcinku, bo mnie nie było, jak możecie zauważyć, troszkę cza... Ups, coś się stało, nie wiem w ogóle co to było. <laughs> Nic się nie stało. Patrzcie, jestem w gildii Szkodnik, True Gildia Szkodnik. A o co chodzi z gildią i True Gildią?
E, nie wiem.
Okej. Możesz, mogę przejść, możesz przejść. Okej, mam dziewiąty poziom. Który to było ten yy, quest, żeby zobaczyć? W, E, R, T.
N.
Patologia, okej. Co się dzieje na bagnach? Co mam zrobić? Chyba wiem już wystarczająco. Powinienem skontaktować się z Krukiem. Kim jest Kruk?
On jest w starym obozie.
Czyli teraz mogę wejść do tego?
Nie wiem, może.
Do tam, do górnego tego? Dobra. No to jak się idzie? A, wy, ja wiem jak się idzie, wy nie wiecie. Albo pójdę na piechotę. Nie, nie ma miejsca na dysku, żeby chodzić na odcinka. Dobra. Y, to wy. Y, nie ten przycisk. O Boże. Dzień dobry, dzień dobry, jestem znowu ja i... E, zobaczcie, co, nam, co ma nam Torus do powiedzenia. Cześć Torus, podobno mogę się dostać. Wracając do Mordraga. Nie wiem jak mogę przejść do, do...
Zajmę się. Musimy do...
A mogę przejść bez tak po prostu gadania? Idę.
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
<laughs>
Nie skomentuję? Mogę przejść? Nie mogę przejść.
Co się dzieje?
Jak ja mam przejść tam, ej?
A może po prostu nie możesz. Jak się jest szkodnikiem, to się nie może.
No i co mam zrobić, żeby tam przejść?
No, nic? Na razie tam nie możesz iść?
No ja muszę pogadać z Krukiem.
Nie musisz.
Skontaktować się z Krukiem. Tu piszę, skontaktuj się z Krukiem.
O Jezu.
A może muszę iść do Laresa, może muszę mu zapłacić.
Nie wiem, coś może musisz zrobić.
Ile mam hajsu? Nie, nie będę mu płacił. Ej. Dobra, ja obczaję, co tutaj zrobić. Ej. Ja jest.
Wiesz co, zdaje się, że jak już będziesz najemnikiem, to możesz.
No to dobra, ja, czyli wracam, idziemy do, star do starego obozu, może tam coś się ogarnie. I ten.
Swoje siły duchowe przy pomocy potężnego eliksiru wytwarzanego z jaj pełzaczy.
Okej, okej, jest ścieżka dialogowa.
Dzięki temu mają nadzieję nawiązać kontakt ze śniącym.
Banda idiotów! Te świry naprawdę wierzą w te brednie, co?
Jestem ciekaw, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Ja też. Daj mi znać, gdy guru zbłaźnią się już całkowicie.
I co? Mam problem.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
O Boże, nie, nie, nie.
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, bo myślę, że nowy obóz potrzebuje.
Skąd pewno?
Nie chcieliśmy tego tekstu. Yy,
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
dołączyć do nowego obozu. Mógłbyś mi pomóc?
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu...
Chodźmy do nowego obozu. Chyba dostanę expa za to
Chodźmy do nowego.
Dobra!
tym. Bo teraz ja gadam z Mordragiem, w ogóle idę no, do nowego obozu, lol.
Mm. Aha.
Beka życia.
No.
Bo nie, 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 nawet nie zagadałem. Ej!
Właściwie wiesz co?
Co?
Ja to cię mogę dogonić w tym Gothicu tak sobie potem po prostu.
Tak sobie jak będziesz grał samemu kiedyś.
Nie, ja mogę nawet zacząć równie dobrze teraz.
No to się zaczynaj.
I nawet to zrobię, tylko że muszę sobie ogarnąć najpierw
Hej, słyszałem, że nieźle dałeś popalić pełzaczom z kopalni.
No okej.
coś.
Lee pewnie zgodzi się przyjąć cię do najemników.
To jest Piranha Bytes.
Powinieneś z nim pogadać.
Ej! Będą Lee pewnie zgodzi przyjąć mnie do najemników, luz.
Uważaj na siebie.
Mordrak mnie teraz zaprowadza z nowego, do, na, do nowego obozu mnie za, teraz chce zaprowadzić. Co jest w tym dziwnego to, że wchodzimy właśnie z kopalni. Yy, Boże, z karczmy. Gdzie on mnie zaprowadzi? Centralnie pod drzwi, czy będziemy musieli wrócić do starego obozu? Taka ciekawość ludzka.
W ogóle wiesz, co mnie wkurza?
Tak?
No to kurde, masz Gothica trójce w osobnym folderze, dwójkę w osobnym i jedynkę też w osobnym, chyba że sobie na początku samym weźmiesz yy, jeden specjalny folder na Gothica, w którym wszystko będziesz instalował.
No, bo to są oddzielne gry. Myślisz, że jak zainstalujesz sobie, nie wiem, Fallout jeden i dwa i trójkę, to w tym samym folderze?
No to jesteś. Za tą bramą rozciąga się nowy obóz.
Nie, ale mi chodzi o to, że na przykład masz folder, nie wiem, Piranha Bytes albo JoWood, tak?
Porozmawiaj z Laresem, on ci pomoże. Daj mu ten cenny pierścień.
Tak.
To twoja przepustka do Laresa.
I w nich masz Gothic jeden, Gothic dwa, Gothic trzy i tak dalej.
Trzeba mieć nie lada powód, żeby się z nim spotkać.
Okej.
A nie, że masz folder Gothic trzy, JoWood, Piranha Bytes i nie wiadomo co jeszcze.
Wiesz co? Po zastanowieniu chyba posiedzę tu parę. Zarobiłem już niezłą sumkę, a w
No okej, to jest sobie gadam z Mordragiem.
I od Risena i czwórki pewnie też jest jeszcze inny.
starym obozie zaczyna robić się trochę za gorąco. Jakbyś czegoś potrzebował, znajdziesz mnie w karczmie
Grałeś w Arkanie?
Nie, ale pewnie jest.
na środku jeziora. Uważaj.
No jest, jest, bo to jest w ogóle nowa firma, nowa marka.
Do zobaczenia.
Ja wiem.
Nie nowa marka, tylko...
To, że...
Dobra, idziemy tutaj teraz do pana... Y...
Nie.
Tak, idziemy teraz do Mastera Lee.
Ale mi chodzi o to, że Arkania to jest Pir- Joe Woodu.
Arkania jest y, jakiejś tam chińskiej firmy.
A to nie był Risen przypadkiem?
Risen jest y, Piranha Bytes, ale y, Piranha Bytes straciła, sprzedała po prostu markę y, Gothica. Y, ten, no i on,
Joe, Joe Woodowi.
no i Joe robił Gothica od początku.
Śmierdzisz. Nazywam się Diego.
Wiem, że nie robi, że Piranha Bytes robiła Gothica od początku, i, ale czwórki nie zrobiła, bo coś tam ma, były pro, miała problemy, no i zaczęła robić sobie Risena i Risen pierwszy był bardzo fajną grą.
Ja też wiem.
Risen drugi nie był fajny, ponieważ mi się
Kim jest Gomez?
Gomez jest, nie wiem, ten, magnatem.
Nazywam się... Dobra.
Risen dwa mi się nie podobał, ponieważ mi się zacinał na kompie i była kaszana i te rzeczy.
Ja tutaj teraz ten, miałem rozmowę, gdzie jest Diego, więc...
To, to jest ciekawa rzecz. Gdzie jest, gdzie jest Diego? Gdzie jest Diego?
Boże, jak mnie wkurzy, że to jest inne sterowanie niż w dwójce.
No to trzeba pozmieniać.
No właśnie zaraz to zrobię.
Dobra, idę sobie teraz do Mastera Lee. Boże, Lee Sina. Ale to mi się myli.
W ogóle zapomniałem, że w jedynce w ogóle taka ładna ta grafika była. Znaczy ładna. Ładna nie jest, ale wydawało mi się, że była gorsza.
Mi też. Go, czyli Gothic, Gothic jeden w sumie jest takim dobrą grą graficzną, jeśli chodzi na te czasy. Idę sobie pogadać z y, Lee Sinem. Jest Lee Sin. I będę chyba teraz najemnikiem nawet, ej.
No dobra.
Chciałbym zostać najemnikiem swój Myślisz, że jestem już gotów?
Warunek dziesiąty poziom. A! A!
Twoje dokonania.
Dziesiąty poziom.
Obrót w lewo, do tyłu, do przodu.
Potrze- ej, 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 skumaj to, potrzebuję tylko y, sześćset expa, żeby mieć dziesiąty poziom. Przecież to jest jeden troll. Dobra, to zastaj wrócimy panowie i panie, które ten oglądają, cokolwiek.
Około dziesięciu mobów i straciłem tylko pół życia, nie?
A! Najem! Cicho, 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 bo tutaj wszedłem do jakiejś jaskini, tutaj jakiś, jest jakiś najem, który nazywa się Jar, Jacko. I Jacek powiedział do mnie, czego tutaj do cholery szukasz? Ja powiedziałem do niego, nic nie powiedziałem. I on zaczął mnie atakować. No i mnie zabijesz. Nie zabijesz, ja jestem... Chcę walczyć. Zabijesz mnie?
Hej, stary, zapomnijmy o tej sprzeczce, dobra?
Ej, stary, zapomniałem o tej sprzeczce, dobra? Obił mi ryj w ogóle o to, że wszedłem i ej, stary, zapomniałem o tej sprzeczce.
No. O P.
Czekaj, save'a muszę zrobić. Myślałem, że w ogóle mnie zabije. To wtedy była, była drama, bym musiał y, użyć y, pomocy Boga. I gdzie to, gdzie on teraz idzie? Do bazy sobie idzie, do nowego obozu.
I dołączę do ten, do, do, też do tych szkodników, żeby być tak jakby z tobą.
W grze. W cudzysłowie na równi, bo ja mogę i tak być lepszy.
Dołącz do nowej sekty. Nowej sekty.
Znaczy się, ja będę może na tym samym poziomie fabuły, ale i tak będę lepszy.
No super, nie chwal się. W ogóle mam trzydzieści dwa ryży i sześćdziesiąt osiem mięsa.
No więc...
Będę musiał to mięso ten upiec i wiesz.
Okej. No to szkoda, że ryżu się nie da upiec wytyfy albo coś.
Tak, i nosisz ze sobą taki ciepły ryż.
No tak, w kieszeni, na dupie.
Możesz rzucić. Na dupie?
No bo jak masz te kieszenie na przykład w spodniach na dupie, nie?
Nie wiem, wiem, że walnę sobie kulą ognia w tego Janka. A masz, Jac, Jacek. To jest, to nie jest Janek, to jest Jacek. Walnąłem go kulą ognia i on w ogóle...
Hej, stary!
Łupsy, dupsy, dupsy, nic się nie stało, sobie idzie. Nie ogarniam go. Po co w ogóle, po co taki człowiek żyje? Zabij go. Finish him! No nie chcę zabić. Dobra. Nie ogarnąłem. Żądło krwiopijcy. Wchodzimy do jaskini, co tutaj się dzieje. Mieszać.
Wszystko w porządku. Spada.
Wszystko w porządku, spadaj. A ja powiem nie. Nie, ja cię zabiję. Po co w ogóle taki człowiek żyje?
Jeszcze pożałujesz.
Ale mi kombo walnął, zasadził.
O! Walka!
Patrz, zabiję go na twoich oczach. No czemu nie mogę zabić mieszacza?
O! Walka!
Co?
Czy w Gothicu jedynce trzeba coś zrobić, żeby zabić?
Yy, tak, trzeba dobić, jak już leży na ziemi.
No to... No ale ja klikam sobie... No jest na ziemi, ja klikam ten, dobijanie, czyli ten. Po prostu W. No i co? Biję go, biję go.
Yy, wtedy musisz się na niego nakierować, żeby była nazwa. Tak mi się wydaje, że nazwa wtedy jest, jak masz miecz wyciągnięty. Klikasz Control, bo to jest przycisk akcji i wtedy dopiero W.
Nie działa.
Lub yy, przycisk ataku myszki.
Może jak zmienię ten, broń. Tak, bo moim, moim żądłem krwiopijcy nie chciał dobijać i ja nie ogarniam czemu.
Śmierdzisz. Tak. Od kiedy tak jest?
No. Nie wiem.
A może w jedynce faktycznie tak było? A ja nie wiem.
Po prostu go bił moim młotaczem na się, to nie jest żądło krwiopijcy. No i sobie zabiję mieszaczy, chyba problemów z nikim nie będę miał. Co jak będę miał problemy z kimś? Nie, idź sobie stąd, my cię nie chcemy, nie lubimy cię. Wywalaj, kim ty jesteś, morderca, morderca i tak dalej.
Aha, super.
W ogóle to jest dziwne, muszę berłem dobijać.
W ogóle ty cały czas nagrywasz, czy teraz jest cięcie?
Tak, nagrywam, bo tutaj była jakaś dziwna sytuacja.
Aha, okej.
I co tam ciekawego?
Yy, nic, nie zabiłem gościa właśnie. Jacka.
Aha, ten, co o nim mówiłeś przed chwilą.
Okej, dobra, tutaj będzie cięcie, idziemy dalej expić. Cześć. Yy, Okej, tutaj mamy sobie...
Właśnie chodzi o to, że w grze nie jest powiedziane, że masz go zabijać, dlatego nie ma na to żadnej reakcji.
No ale ma broń. Okej, tutaj mamy sobie Komera, bo zabiliśmy... Ja zabiłem sobie topielca.
Witaj.
Ja on mówi do mnie witaj, a ja mówię zabiłem bestię. Zabiłem diabła.
Zabiłem bestię.
Świetnie, ściągnąłem tu kilku ludzi Ryżowego Księcia, którzy pomogli mi naprawić uszkodzenia. Nareszcie mogę się porządnie wyspać.
Ryżowy książę nie żyje. No okej, może się wyspać, ponieważ zabiłem topielca. Patrzcie, mam łapkę nawet jakąś. I to jest to, szpony topielca spod tamy, takie fajne, wow. Eee, no jakiś łuk w ogóle z tego Jacka był. Patrzcie, ile w ogóle pałek mieliśmy. I to był łuk polowy. Fajnie nawet wygląda. No i okej, w tym nagraniu jeszcze sobie pójdziemy ten. W tym cięciu to znaczy pójdziemy sobie do takiego miejsca, które nazywa się trening. Ej, dobrze, teraz mm, wypadałoby mi zainwestować w broń jednoręczną i dwuręczną, czy jakieś inne zdolności takie upośledzone?
Co?
No, że na przykład zainwestować w broń jednoręczną, czy tam dwuręczną, czy...
No nie wiem, co chcesz. Ty dużo łuku, z łuku korzystasz, prawda?
No jak strzały mam.
No to weź sobie łuk ulepsz.
O Boże, wszyscy tutaj śpią. Teraz ja się idę przespać, to będzie cięcie X D. <laughs> To okej, to ja mam sobie pana...
No i teraz mnie do P A bije, co za szmata.
Szmata, dobra, tutaj mamy pana Korda. No i on czego nas nauczy, panie?
No i znowu mi się kamerka zablokowała. Kuźwa. To jest wkurzające.
Boże święty, przeklinają. Broń jednoręczna, no chętnie się wyuczę.
Naucz mnie, jak sprawniej posługiwać się jednoręczną bronią.
Ten enter jeszcze.
Musisz się jeszcze wiele nauczyć, zanim zostaniesz mistrzem.
Ja pier- To jest wkurzające. Nie lubię
Dobra, broń jednoręczna, poziom pierwszy.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Mądra decyzja.
Te kretoszczury to w ogóle są posrane jakieś.
Zanim jednak poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku.
Chwila, chwila, bo dialog.
Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać.
No co pedalszonie?
To fatalny nawyk.
Nie jestem podalszonym.
Ale nie ty.
Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać.
No okej.
Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny.
Hmm.
A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia.
Hmm.
Ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów.
Ej, są krytyki w Gothicu.
WoW.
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 Naucz mnie, jak sprawniej posługiwać się jednoręczną bronią.
Co się stało?
Dobrze, podstawy już znasz. Nieznaczne opuszczenie broni zwiększy siłę twojego pierwszego ciosu.
Hmm.
Musisz wykorzystać siłę bezwładności, pamiętasz? Świetnie. Teraz nauczysz się lepiej balansować ciałem. Po zadaniu dwóch ciosów wykonaj obrót. To powinno zmylić twojego przeciwnika i pozwolić ci wyjść na dobrą pozycję do następnego ataku. Wtedy wyprowadź następne cięcie z prawej strony. I znowu do przodu. Pamiętaj, trening czyni mistrza, więc najlepiej weź się od razu do roboty.
O, okej, koniec.
Które, której broni się nauczyłeś?
Jednoręcznej.
Mhm.
Mam tylko dziesięć procent broni jednoręcznej na krytyka, ale jestem mistrzem. Powiedz mi, o co chodzi. Broń jednoręczna dziesięć procent mistrz.
Śmierdzisz.
No o co w tym chodzi? Znaczy cios krytyczny to jest dziesięć procent, ale jestem mistrzem. Czemu tak jest? Powinno być sto procent tam krytyczny.
Nie?
Dobra. No a ile jest maksimum? To chyba dziesięć jest maksimum, co?
Tak długo jak mnie to
Dobra, pogadam sobie z Lee. Cześć Lee. Chciałem zostać najemnikiem.
Chciałbym zostać najemnikiem w służbie magów. Myślisz, że jestem już gotów?
Twoje dokonania w starej kopalni dowodzą, że stać cię na wiele. Jestem skłonny przyjąć cię w poczet najemników.
Yeah!
Dam ci szansę. Co ty na to?
Okej.
Chcę zostać najemnikiem.
Quest.
Mądra decyzja. Nie pożałujesz. Powiedz mi, dlaczego? Dlaczego dołączyłeś do nas, a nie do bractwa albo do starego obozu?
Hmm, quiz! Dlaczego dołączyłeś? W tamtych obozach tylko traciłbym czas. W początku myślałem tylko o odzyska-, odzyskaniu wolności. Tak jakoś się złożyło. No tak jakoś się złożyło.
Tak się jakoś złożyło.
Żeby się tylko nie złożyło, że kiedyś nagle zmienisz zdanie. Witaj wśród nas, najemniku.
No jest najemnikiem, ale ma dziwny pancerz. W ogóle nie ogarniam. Wtedy miałem pancerz na całą, na całą zbroję, co nie? Miałem całą zbroję, nie?
Mhm.
No teraz mam sobie tylko na łapę i na... Yy, i na nogi.
No cóż.
No ale to daje więcej pancerza.
Logic, logic.
No logic. Mi się w ogóle podoba bardziej strój szkodnika. Jest ładniejszy. A jaki w ogóle Lee ma pancerz? Ładny ma pancerz Lee? No Lee ma ładny pancerz, ja też taki chcę.
Jesteś najemnikiem już?
Tak, tak.
E, normalnie cię wpuścili.
No, byłam dziesiąty po...
W sensie szedłeś... Jaki masz poziom?
Dziesiąty, kopalnia.
Co?
Torif.
Witaj.
No, dziesiąty ma poziom. Torlof Min.
Przecież niedawno miałeś piąty.
Na odcinku. <laughs> Ja jestem dwa odcinki do przodu, jak coś tam od y, tych YouTube'owych.
Mhm. E, poczekaj, ale ty normalnie sobie szedłeś tam e, mm, obok tych strażników i cię przepuścili?
Tak.
No ciekawe.
Witaj! Do zobaczenia.
No cóż. No czemu mieliby nie przepuścić?
No bo na przykład w starym obozie nie przepuszczają, nie?
No ale mnie lubią. Słuchaj, tu jest wilk. Strzelasz mi coś? Potrzebuję lepszej zbroi.
Teraz, kiedy jest...
Pancerz szkodnika, cięż, ciężki pancerz szkodnika. Warto kupować ciężki pancerz... Nie, nie warto. Gdzie kupić yy, średni pancerz tego? Yy, najemnika.
Nie wiem, chyba Uli.
Aha, a w ogóle mogę z Lee pogadać, to jest fakt. Chyba mogę pogadać z Lee. Mo- może będą jakieś nowe ścieżki dialogowe, cokolwiek. Bo tak sobie poszedłem dzięki, że miałem...
Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił, o nie.
Witaj.
Jak to się stało? W ogóle ten Gord nic nie mówi na to, że jestem teraz najemnikiem.
No bo, no bo nie.
Nawet nie powie, o, jesteś najemnikiem, to cię ciekawe. Fajnie z ciebie koleś, pozderki.
Niestety, przykro mi, Paweł.
No jestem przyzwyczajony do tego, że mówią dużo.
Witaj.
Witaj. Przydałaby mi się lepsza zbroja.
Przydałaby mi się lepsza zbroja.
Najpierw musisz sobie na...
Najpierw musisz zasłużyć. Yy, dwa tysiące dziesięć bryłek rudy na ciężki pancerz. Będzie... Ja mam tyle, ile mam. Albo będę mógł mieć. Ile mam golda? tysiąc pięćset. Okej, to zaraz będziemy mieli dwa tysiące. Zamknijcie oczy, moje dzieci. Yy, gdzie jest Lee?
W ogóle nagrasz z dwójki let's play, jak skończysz jedynkę?
No to jak będę w Polsce, to nagram.
No.
Czy, no, jak będę w Polsce. Bo, bo tego let's playa nie skończę do grudnia, to jest wiadomo. To będę musiał sobie wziąć save'a. No i w Polsce zainstalować Gothica i ten, wiesz.
Mm.
Będzie wtedy jeszcze lepsza jakość, będzie wszystko w ogóle lepsze. Może nagram actionem to i w ogóle będzie fajnie. Bo to są problemy. E, to teraz sobie w ogóle idziemy do pana Lee, ponieważ patrzcie, ile mam hajsu. Sprzedałem wszystko, jakieś fajne rzeczy, które miałem. No i patrzcie na mój hajs. trzy tysiące bryłek rudy, no to jest... Robi wrażenie.
Nie pytajcie mnie, znaczy... No zdobyłem to sprzedając, sprzedawając moje itemy. Czyli taki drop na przykład z potworów, którego się nauczyłem. Na przykład nadal mi, nadal mi ten drop został. Mam... Oj, Skype. Nie, nie został mi drop, to sprzedam wszystko. No okej, tutaj będzie pan, e, pan nakochany nasz Lee. No i patrzcie, co do niego powiem. Cześć Lee.
Witaj.
Witaj. Przydałaby mi się lepsza zbroja.
Przydałaby mi się lepsza zbroja.
Najpierw musisz sobie...
W ogóle zbugowałem kufer.
Czemu?
W, w, w sensie, że yy, miałem go otworzonego i sobie Bezi tam kucał i nagle tak momentalnie wstałem i on został otwarty. A ja sobie nie jestem już obok niego. Lol.
W T F, dobra. Ciężki pancerz najemnika.
Chciałbym dostać ciężką zbroję.
Nie jesteś jeszcze dość doświadczony, żeby otrzymać nowy pancerz. Wróć, jak zdobędziesz trochę doświadczenia.
Nie chce mi sprzedać!
No cóż.
Pancerz najemnika?
Chciałbym dostać wzmocnioną zbroję.
Nie jesteś jeszcze dość doświadczony, żeby otrzymać nowy pancerz.
Super! Nie chcę mi sprzedać zbroi, jakiś Żyd.
Chciałbym...
Nie, nie naucz mnie broni dwuręcznej, mimo że nie
Nie mogę.
Możesz mnie...
posiadam.
Mogę ci...
Czego mnie nauczysz? Siły, zręczność. A daj mi pięć zręczności i pięć siły. A jeszcze chcę więcej siły.
Co to skrzynia w ogóle? Nie rozumiem.
A jeszcze chcę siłę. A jeszcze.
Skrzynia, uspokój się.
Nie mogę ci...
Okej, wyglądamy dość potężnie. Yy, trzy.
Tak! Wiem, jak się pojedynczo przenosi.
Jak?
Bo patrz, masz to gówno, że... Bo ja sobie z...
Tak.
Bo domyślnie masz yy, obracanie się nie na Q i E, tylko na A D, nie?
Tak. WoW, obracanie się.
I zazwyczaj...
A, robię się o co chodzi.
Yy, Patryk, Patryk, możesz na chwilkę nic nie mówić i dać mi dokończyć?
Że po prostu klikasz klik. Tak. <gasps>
Aha, dziękuję. Yy, jak masz to na I A D, to wtedy zazwyczaj ni, tego nie zmieniasz i jak coś przenosisz, to A D i masz pojedynczo, nie?
Zajmujesz...
Tak.
No, a ja to zmieniłem i to było na Q E, a na A D miałem to coś innego, a to coś innego po dziesięć przenosiło.
How to this happened?
No, trochę zrąbane to ustawienia, sterowania i ten, ale...
To czyli powiadasz, że jak będę miał... Nie. Nie kup.
Ale jak rozkminisz, to idzie.
Dobra, ja sobie tam i tak kupię yy, pięćset strzał. Dokładnie jednego bełta, bo mogę. Kto bogatemu zabroni. Może mi kiedyś uratuje życie ten bełt.
No tak. A nie strzała?
Bełt, bo kupiłem jednego bełta. Ja nie mam kuszy w sumie, no ale zawsze się przyda.
Okej, tak ładnie teraz płacimy bryłkami rudy, ponieważ zbroi ktoś nam nie chce sprzedać. Bo nie jestem doświadczony. Super, ale hajsu mam dużo. Co w ogóle mamy do zaoferowania? Wilk? Kup... Ej, co, co daje książka krwiopijcy, bo nie wiem, czy kupić. A tam kupię, hajs mam. Może będę, może dostanę jakąś magię przy zamienienie się, zamienienie w, się w krwiopijcę i w ogóle.
Czekaj, bo... Oczywiście każda osoba, obok której przejdę, ma mi coś do powiedzenia, nie?
No cóż. Dobra, jest książka krwiopijcy.
Nie zgadnę, też się odezwie? Nie. Ale on jest spoko.
O krwiopi... Chwila, bo będę czytał. O krwiopijcach, ale w miejscu, gdzie gruni jest podmok... gdzie grunt, grunt jest podmokły, a powietrze wilgotne, krwiopijcy zbierają się śladami zwabio... zwabione zapachem potu żywych istot. Swoimi żądłami uśmiercają ofiary i uczu-, ucztują na ich krwi. Myśliwi z, ba z bagien nauczyli się pozyskiwać żądła. A, będzie hajs nich. Żądła tych drapieżców. W tym celu nacinają wnętrzności krwiopijców i usuwają ostrożnie żądło wraz z otaczającą je tkanką. Następnie zaskrobują niejadalne mięso. Zeskrobują niejadalne mięso. No to teraz widzicie, czemu mi, czemu mi nie powiedzieliście, że mogę się nauczyć ten, pozyskiwać żądeł. Zabiłem tyle krwiopijców, co wy w życiu nie widzieliście. Okej, dobra, cięcie, lol. Idziemy teraz do starego obozu. Okej, w ogóle odcinek trwa dwadzieścia pięć minut, to będziecie mieli taki odcinek krótszy od standardowych o pięć minut, ale no zapomnę się później i będzie odcinek czterdzieści pięć minut albo pięćdziesiąt i w ogóle. Teraz akurat sobie jestem w lesie i ekspię. I tak właściwie pokażę wam w ogóle jak, jaki bardzo w ogóle jestem teraz O P, patrzcie. Biją sobie mnie kretoszczury, jestem ich odwrócony plecami. I patrzcie, jak mi ładnie damage schodzi. Ten hop, hop. Ale boli. Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli. Z tym pozytywnym akcentem masochistycznym żegnam się z wami. Do zobaczenia. Pa, pa.